Matko Boża Katyńska, u Twoich stóp składamy dzisiaj tę naszą bolesną pamięć. Pięćdziesiąt pięć lat czekałem, aby jako ocalały więzień Kozielska móc zawołać do Ciebie publicznie, jako świadek i jako kapłan. Matko Boża, Ty wiesz, że nie możemy zapomnieć tych lat kłamliwego milczenia, wymuszanego przemocą i tej okrutnej perwersji prawdy, tej fałszywej przyjaźni i tchórzostwa wielkich mocarstw, które ugięły się przed bolszewickim opętaniem i zamilkły, chociaż znały prawdę. Pamiętamy też wszystkie prześladowania, jakie dotykały każdego, kto ośmielił się mówić prawdę lub jej dociekać. Każdy list przesłany z obozu, każda wzmianka, każda próba poszukiwania ojca lub brata była okrutnym prześladowaniem całej rodziny. Tu u nas, w naszym kraju, święty Boże, święty mocny, tu w naszym kraju. Bez prawdy nie ma pojednania. Bez prawdy nie będziemy mieli imienia swojego. Matko Najświętsza, prosimy Cię, pomóż nam przebaczyć w imię Chrystusa, Twojego Syna. A uczynimy to jako Polacy słowami heroicznego aktu przebaczenia rodzin katyńskich. Matko Boża Katyńska, otocz opieką Ojca Świętego, Syna polskiej ziemi, który wspiera nas nieustannie swoją pamięcią. On sam pobłogosławił ten Twój obraz, przed którym dzisiaj się modlimy, i kamienie węgielne pod budowę cmentarzy polskich w Katyniu, Miednoi i Charkowie, a także kamień węgielny pod fundamenty sanktuarium w Katyniu. Matko Boża Katyńska, pomóż nam wypełnić obowiązek pamięci. Niech ona prowadzi młode pokolenia drogami prawdy i sprawiedliwości, miłości i Bożego pokoju. Tak nam dopomóż Bóg. Amen.